Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest pierwszy odcinek z serii jeden z pięciu sposobów na i w dniu dzisiejszym zajmiemy się mini stroboskopem z odcinka siedemnastego z serii Do dzieła z kanału Castorama, który po prostu wykonali właśnie chłopacy z pięć sposobów na mini stroboskop. Wykonałem go w całości na płytce stykowej, a tak naprawdę na trzech płytkach stykowych. Wzorując się na projekcie, na schemacie umieszczonym pod filmikiem właśnie siedemnastym z serii Do dzieła. Jedyne zmiany, jakie ja wprowadziłem, to takie, że chłopaki użyli diod białych, ja użyłem diod czerwonych, przez co musiałem zmienić rezystory. U nich były setki, u mnie są dwieście pięćdziesiątki, aby tych diod czerwonych nie spalić. Druga zmiana, tranzystor, u nich był B D bodajże już sto, sto siedem, sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści osiem, tak? Chyba tak. Chyba tak. sto trzydzieści osiem, ja użyłem B D sto pięć, sto trzydzieści pięć. Tak, dokładnie. B D sto trzydzieści pięć. To jest druga zmiana. Trzecia zmiana, jaką zrobiłem ja, to nie miałem potencjometru pięćdziesiąt kiloomów, użyłem sobie sto kiloomów. I chyba to wszystko, oprócz tego, że moje zasilanie jest z akumulatorka, oni mieli bezpośrednio z zasilacza. Tu gdzieś się Wam pokażę schemat zaprezentowany przez chłopaków z pięć sposobów na. Mój schemacik pokaże się pod koniec oraz macie go w opisie. Jeżeli chodzi o sam moduł, generator czasu N E pięćset pięćdziesiąt pięć, o tym nagrywałem filmik już, więc też link jest w opisie. Może jedynie przypomnę wyjścia, jakie są w tym timerze. Więc tak, zaczynamy oczywiście, jak tu mam takie wcięcie, tak, to zaczynamy od lewej strony, patrząc się od góry, więc patrząc się z boku, tak, więc ja zacznę sobie patrząc się od dołu. I teraz tak, pierwsze wyjście to jest masa, tu jest masa, ja sobie poprowadziłem w ten sposób, że idzie tym czerwonym przewodem, potem przechodzi zielonym do góry i mamy go podpiętego tutaj do, tutaj do masy. Następne wyjście to jest tak zwany trigger, potem mamy output, czyli to, co tak naprawdę steruje nam naszymi diodami poprzez ten oto tranzystor.
Potem mamy, na czwóreczce mamy reset. U mnie reset ma stan wysoki. Tak patrzę się, reset, zinc, zinc, zinc. Tak, stan wysoki. Potem mamy C V, czyli to jest control voltage. Tu mamy, to chyba idzie nam przez kondensator. Muszę sprawdzić, tu chyba tak. Tu jest czwóreczka, piąteczka jest od tej strony. Przez tego ceramika, ceramiczny kondensatorek. Kolejne wyjście mamy tutaj przez elektrolityczny. I idąc dalej mamy jeszcze siódemeczka, to jest discharge, czyli kolektor tranzystora rozładowującego kondensator. I to będzie chyba tak. I patrząc się tu, to jest tu przez ten rezystor. I potem mamy jeszcze ostatnią ósemeczkę, zasilanie. Zasilanie idzie mi tu, tu, potem przechodzi tu i idzie do szyny czerwonej. Jeżeli chodzi o częstotliwość wyświetlania światła, może tak powiedzmy stanu wysokiego na wyjściu timera, to zależy od dwóch czynników. Pierwszy czynnik to jest, jaki dobierzemy tutaj y, ogólną oporność, tak? Oporność y, tutaj tego, bym powiedział, tej ścieżki. Tak, w tym momencie maksymalna to jest sto pięćdziesiąt ohmów, może być około stu pięćdziesięciu ohmów, czyli ten, tutaj ta rezystancja oraz jaki mamy tutaj kondensator elektrolityczny. Od tego zależy, w jakim czasie, w sumie wszystko zależy od tego, jak długo się ten kondensator będzie rozładowywał. Czy coś jeszcze na temat tego schematu można powiedzieć? Chyba nie. Większość rzeczy dowiecie się ze schematu, który zaraz siadam i będę starał się jak najlepiej Wam rozrysować. Oprócz tego oczywiście macie schemat chłopaków z pięć sposobów na. Link też w opisie będzie. Pokażę, jak ten stroboskop działa przy tych moich ustawieniach. Podłączamy go i regulujemy właśnie za pomocą tego potencjometru. Możemy mieć szybkie światło świecenia lub najwolniejsze to jest takie. Czyli jest tak, najszybciej. Teraz odłączając ten kondensator, oczywiście nasz stroboskop przestanie działać, ponieważ ten kondensator się nie rozładowuje, więc włóżmy go z powrotem.
Czy byście w trakcie robienia tego schematu mieli jakiś problem, że coś wam nie mruga, sprawdźcie po prostu, czy ten kondensator jest dobrze włożony i czy jest po prostu odpowiednio podpięty. Zrobiłem to na dużej płytce z tego powodu, aby zmieścić tutaj też diody, prawda? Chłopaki zrobili to, montując diody już w obudowie. Ja jednak postanowiłem, że ten projekt będzie stricto wykonany na płytce stykowej. Zawsze to można przenieść normalnie do obudowy. Ja swój stroboskop posiadam, więc nie potrzebowałem robić kolejnego. Ja Wam ślicznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Głównym motywem tego odcinka, który Wam się przyda zapewne, to jest schemat. Schemat, który umieszczę Wam z pięć sposobów na, bo już wiem, że pod odcinkiem link nie działa u chłopaków. I schemat, który ja przygotowałem na podstawie ich schematu i tego, co ja tu wykonałem na diodzie czerwonej i elementów, które ja posiadałem w swoim warsztacie. Zachęcam Was do napisania komentarza, dania łapki w górę, polecenia kanału swoim znajomym. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!